Znam Greków w Polsce, oczywiście, że znam całkiem wielu, najwięcej w Warszawie i we Wrocławiu, w tych dwóch ośrodkach. I to znam ich od bardzo wielu lat, właściwie od czasu, kiedy zaczęłam tutaj u nas w Polsce, nie powiem, że w Warszawie, w Polsce, w ogóle w całej Polsce uczestniczyć w różnych greckich wydarzeniach. Grecy też bardzo chętnie uczestniczą w takich wydarzeniach, odczytach, projekcjach, pokazach, spotkaniach i nie sposób nie nawiązywać tych znajomości. Jak się mają? W mojej ocenie całkiem dobrze, są zadowoleni, no może początkowo narzekają trochę na zimno, jeżeli im się trafi na początku ich bytowania w Polsce zima, ale generalnie nie narzekają. Wydaje mi się, że zajmują się zawodowo tym, w czym spełniają się, w czym się czują najlepiej, co robią najlepiej, z czym im dobrze. I to ważne, w Polsce też można realizować swoje marzenia. Jeżdżą często do Grecji, czyli dzielą ten, to swoje życie nie tylko w myślach, ale i fizycznie pomiędzy te dwa kraje. Ale najważniejsze, że odbieram ich jako zadowolonych. Ja nie mówię tutaj tylko o tych Grekach, którzy są jeszcze z tych czasów, którzy zjechali tutaj po drugiej wojnie światowej w czasie wojny domowej w Grecji, która wybuchła w Grecji, ale mówię tutaj również, czy o ich potomkach, ale mówię tutaj również o tych współcześnie przyjeżdżających, bo w Grecji, kiedy nastał kryzys, zabrakło pracy i tej pracy trzeba było szukać w różnych krajach. Zdarzało się, ja znam takie przypadki, że i za żoną Grek podążył do Polski. Częściej zdarza się, że to kobieta za mężem podąża do Grecji, ale takie przypadki, o których wspomniałam, również znam. Tak, Grecy w Polsce zdecydowanie jest ich całkiem sporo, to można nawet zobaczyć w greckich tawernach.